Idę właśnie wieczorem przez park. I to, co mi przyszło do głowy, to to, że każdy wytycza swoją drogę w życiu. Każdy bierze za nią odpowiedzialność. I to, co powiedział mi ostatnio jej jeden z niedoszłych klientów, że tak naprawdę to nie potrzebuje polisy na życie, bo kogo on tak naprawdę ma zabezpieczyć? Przecież pieniędzy nie weźmie do trumny. A to, co z jego bliskimi, kiedy go już nie będzie, to już nie jego sprawa. I czy mogę się z tym zgodzić? Raczej nie. Bo odpowiedzialność nie kończy się wtedy, kiedy ciebie nie ma. Odpowiedzialność jest za te osoby, które związały się z tobą w, w pewnym sensie w życiu. Bo to one, dzięki temu, że ty byłeś, byłaś, czuli się bezpiecznie. I nagle ciebie nie ma. To bezpieczeństwo znika. I co teraz? Co oni by pomyśleli, kiedy usłyszeliby twoje słowa i przypomnieli je sobie wtedy, kiedy by cię po raz ostatni żegnali? Nie mówię, że tak będzie. Mam nadzieję, że nigdy tak nie będzie, że wszyscy będziemy żyć wiecznie. Natomiast nie oszukujmy się. Jeśli chodzi o kwestię śmierci, to umieralność jest stuprocentowa. To nie jest kwestia czy, tylko kiedy. Bo to się po prostu stanie. I tyle. Nie czekaj, aż będzie za późno. I nie spychaj odpowiedzialności za swoje niepodjęte decyzje na kogoś innego. Zacznij działać. Pogadaj. Sprawdź, jakie są możliwości. Podejmij kroki, które mogą pokazać, że jesteś odpowiedzialny.